Widzowie, karnet. Siema, z tej strony Sandal, to was w kolejnym filmie. Dzisiaj wbijam calutki karnet, widzowie. Właśnie biję 68 klasę, 69 i 70 dzisiaj będą, więc co, zaczynamy! Okej, mamy kilka misji, mamy dwa odświeżenia, dokładnie 5 misji oraz dwie dzienne, więc widzowie, lecimy. Większość filmu będzie raczej na speedzie, a widzowie, przygotujcie się też. Wczoraj robiłem wam też trailer, widzowie, tego filmu.
Cały pachnę stylem, to przyciąga twoją hoe. Nie chcę słuchać plotek, moje życie to real talk. Wszędzie drogie ciuchy, drogie kurwy, drogie flow. Przestań, moje życie, filmy, akcje, twoje to komedia. Złoty chłopak, ale nie mam nic aktora. Bez szapu płynę zawsze, a należy mi się Oscar. Jak wpadają ziomy na krypto, powstań. Jak wpadają ziomy na krypto, powstań. Od małego chciałem mieć diamenty. Zanim zrobiłem je z bedem, czułem się przeklęty. Historia znów zatacza koło, znowu underrated. Ale suko, nigdy over, nigdy nie odejdę. Nasz shit fresh to markowy sort. Gruby trap, CEO, big boss jak Rick Ross. Smutna bitch, ona szuka cloutu. Ona zrobi dzisiaj wszystko dla kontraktu. Moje ziomy status free agent. Robimy to na swoim, jebać major label. Zobacz tylko, jak ten styl wchodzi. Mam go dawno, suko, od narodzin. Duże body, duże fele, duży S, duży joint, no jest weselej. Biały chłopak, ale luz mam. No i lubię, kiedy ona egzotyczna. Pachnę stylem, to przyciąga twoją hoe. Nie chcę słuchać plotek, moje życie to real talk. Wszędzie drogie ciuchy, drogie kurwy, drogie flow. Przestań, moje życie, filmy, akcje, twoje to komedia. Złoty chłopak, ale nie mam nic aktora. Bez szapu płynę zawsze, a należy mi się Oscar. Jak wpadają ziomy na krypto, powstań. Jak wpadają ziomy na krypto, powstań.
One kochają nasz styl, chciały być tu z nami. Oni chcieli pograć z nami, lecz to nie Konami. Ma być Cuban Link wypełniony diamentami. Egzotyczna hoe, chciałabyśmy byli sami. Mama zrobić team, potem możesz sobie iść. Wiesz about direction, nie jesteśmy wannabes. Urodzony na tych blokach, real hood baby shit. Ja liczę na skład, dawno już nie liczę liczb. I got the keys, mała suko jak Future. Ja to nauczyciel, ty co najwyżej to uczeń. Mały ziomie, przypominasz trochę router. Chodzi o router, co ma parę zakłóceń.
Cały pachnę stylem, to przyciąga twoją hoe. Nie chcę słuchać plotek, moje życie to real talk. Wszędzie drogie ciuchy, drogie kurwy, drogie flow. Przestań, moje życie, filmy, akcje, twoje to
Okej, widzowie, właśnie wbiliśmy misję. Skończyliśmy karnet.
2000 monet. Kiedyś to był pimpak, było dużo lepiej były emocje, a teraz to jest no. No ale co, widzowie. To było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Jeśli wam się spodobał, nie zapomnijcie o lajku. A jeszcze wam chciałbym przypomnieć o jednej bardzo ważnej rzeczy. Ponieważ widzowie, dawno nie mówiłem o moim klubie, więc mój klub nazywa się LUKATM. Jak sami widzicie tutaj, Luka TM, oczywiście od 0 pucharków. Na razie, widzowie, więc póki jest czas, to chodźcie, widzowie, tutaj do mojego klubu. Spokojnie możecie go wyszukać tutaj. Luka, spacja, duże T, duże M i sobie klikacie sobie szukaj. I widzicie, widzowie, patrzcie, widzicie nasz klub.
Cały pachnę stylem, to przyciąga twoją hoe. Nie chcę słuchać plotek, moje życie to real talk. Wszędzie drogie ciuchy, drogie kurwy, drogie flow.